Kaczucha. Wiecie, wieje strasznie wiatr, strasznie. I zimno w łapy, 5 stopni niby, no ale ten wiatr to tak potęguje, jakby było nie wiem ile. No. Nagadały się. Idziemy dalej. O, na górkę Szymona ktoś z rozpędu idzie z kijkami. Nie wiem, co oni tak gadają. O rany. Ale jakaś tam dyskusja idzie. No sporo ich się tam nadlatywało. Może jakiś sejmik, a może będę się lać za niedługo. Widziałem kiedyś z daleka, ale za późno <laughs> włączyłem kamerę. Się dwie kaczki lały. Znaczy dwa kaczory. O rany. No dobra, wyłączamy. Na razie idziemy, bo mi łapy zmarzły.